Kultura jest wspaniałym narzędziem łączącym ludzi, dlatego Zarząd Powiatu Oświęcimskiego zaplanował dla organizacji pozarządowych pracujących w tym obszarze 50 tysięcy złotych na realizację ich pomysłów.
Fundacja Miasto Pracownia istnieje od 5 lat. Zajmujemy się przede wszystkim działaniami twórczymi na terenie miasta i powiatu. Dotacja ze Starostwa Powiatowego została przeznaczona na projekt Pracowni Krawieckiej. Jest to projekt dedykowany całym rodzinom, ponieważ warsztaty mają charakter rodzinny i spotykamy się tutaj w pracowni i szyjemy różne piękne rzeczy.
Spotykamy się dzisiaj w Kętach podczas koncertu integracyjnego, podczas którego na scenie wspólnie wystąpią młodzi, utalentowani artyści z Kęt, ramię w ramię z artystami z krwi i kości. Dziękujemy serdecznie powiatowi oświęcimskiemu i panu staroście Andrzejowi Skrzypińskiemu za współfinansowanie wydarzeń kulturalnych na terenie powiatu.